Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Wracamy znowu do powłok. Tym razem bierzemy na tapetę powłokę Aqua Coating dziewięć H, czyli podstawową, tą bazową powłokę z firmy Aqua. Będę tu trochę odnosił się do powłoki Max Protect, powłok Max Protect, właściwie do U N C R-a, ponieważ to jest jeden tak naprawdę przedstawiciel w Polsce, jeden importer, więc tutaj będę robił takie odnośniki czasami do, do tego U N C R-a. Mamy, słuchajcie, naszego pacjenta Colta, gdzie ta powłoka zawitała na nim, słuchajcie, już dwa lata temu. To był dwa tysiące osiemnasty rok, maj, więc równiutko mamy właśnie dwa lata. Samochód był użytkowany różnie, tak naprawdę nie zapisaliśmy niestety początkowego przebiegu, natomiast przez pierwsze półtora roku około samochód jeździł dosyć dużo, bardziej w trybie miejskim, nie był garażowany. Celowo też nie dbaliśmy specjalnie o to auto, ponieważ chcieliśmy, no, żeby ta powłoka miała naprawdę twarde, ciężkie warunki. Natomiast później przez, przez te os-, ostatnie już pół roku, tak, był już, był już garażowany, też długo dosyć stał, więc to stanie też nie jest, słuchajcie, do końca dobre, ponieważ jak stoi auto pod chmurką, mamy ten kurz, mamy deszcz, to wszystko się wżera w lakier i powstają różnego rodzaju problemy. Tak naprawdę to auto przeszło też dwie takie ciężkie dekontaminacje, wiecie, dwa ciężkie serwisy powłoki. Nie ukrywam, że też testowaliśmy na nim dużo różnych preparatów kwasowych do oczyszczania powłok, więc naprawdę powłoka miała bardzo trudno. Zresztą nawet chyba na jakimś szkoleniu, jak ktoś ogląda, kto był akurat na tym szkoleniu, to może skojarzyć, że też robiliśmy tutaj serwis. Zobaczycie, jak się sprawuje powłoka. Na razie nic nie będę mówił, to się okaże. Natomiast wróćmy do naszego głównego bohatera, czyli powłoki dziewięć H. Tak jak powiedziałem, podstawowa powłoka od Aquy. I mamy tutaj dwie opcje, piętnastomililitrowa butelka bądź też trzydziesto. To jest fajne rozwiązanie, ponieważ kupując prywatnie dla siebie na jedno auto, ta piętnastka nam spokojnie starczy. No może jeżeli auto byłoby naprawdę duże, mam tutaj na myśli jakieś, jakieś suwy czy duże auta kombi, no to wtedy można pokusić się o tą trzydziestkę. Natomiast standardowo naprawdę z tej piętnastki spokojnie jesteśmy w stanie zrobić nawet, powiedziałbym, takiego sedana dużego.
E, to w jednej warstwie. Natomiast można też próbować warstwować tą powłokę. Szczerze mówiąc, tutaj na tym kolcie akurat mamy jedną warstwę, bo my zawsze zaczynamy testy od tych opcji najdelikatniejszych. Gdzieś kładliśmy też dla porównania te dwie warstwy, natomiast no, nie mamy też na jednym aucie, tak żeby porównać, że pół było w jednej, pół w dwóch, żeby jednoznacznie stwierdzić, że jest dużo lepiej. Natomiast nie wiem, czy to czysty przypadek, ale jednak te dwie warstwy troszeczkę dawały lepszą odporność na chemię, troszeczkę lepszą trwałość, lepszą hydrofobowość i też troszeczkę lepsze właściwości self-healing, o czym zaraz powiemy, czyli te zabliźnianie się rys. Także można jak najbardziej warstwować. Kolejnych warstw już się nie opłaca, ale te dwie w razie czego można. Jedna ważna uwaga, słuchajcie, nie można przeciągnąć tego czasu aplikacji drugiej warstwy. Mieliśmy kiedyś przypadek, że kładliśmy po, no to było coś koło doby później i niestety, ale ta powłoka się ślizga i nie przyjmuje. Naszym zdaniem, no, im wcześniej, tym lepiej. Może być to osiem dziesięć godzin, natomiast nawet producent twierdzi, że godzina, pół godziny, godzina, dwie, to są takie optymalne czasy, więc nawet można się po prostu skoncentrować, żeby w jednym dniu nałożyć tą jedną warstwę, wypić kawę i położyć drugą warstwę. Pamiętajmy też, że nałożenie na całe auto powłoki chwilę trwa, więc tak naprawdę po chwili możecie dosyć, no, zaczynać e, aplikować, tak, tą drugą warstwę. Jeżeli chodzi o, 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 o odporność chemiczną, robiliśmy sobie jakieś tutaj testy i jest, jest naprawdę nieźle. Ciężko też stwierdzić do końca, na jakie P H ta powłoka jest na pewno odporna, bo P H to jedno, a składniki tej chemii to druga sprawa, ale naprawdę atakowane to auto, nawet ten Colt, czy auta, które gdzieś mieliśmy testowe, były mocnymi zasadami, mikroproszkami, mocne kwasy do oczyszczenia powłoki i to wszystko przetrzymywała. No chyba że już użyjemy naprawdę jakiegoś ultramocnego kwasu na bazie kwasu fluorowodo-, fluorowodorowego, to raczej nawet poruszaliśmy ten temat w odcinku o W S R-ze F X Protecta i jeszcze dodamy jakąś mechanikę, no to wiadomo, że wtedy ta powłoka może dostać w kość i trochę się porysować. Zresztą tutaj na Colcie też są takie przypadki, bo właśnie testowaliśmy mocne te kwasy i niestety lakier, też ta powłoka została troszeczkę przez to porysowana i też przez to to działanie troszeczkę się pogorszyło, ale to już były naprawdę skrajne przypadki, ponieważ znamy powłoki, które nie wytrzymywały aż tak mocnej chemii. Widzimy też na autach klientów, którzy nie do końca dobrze dbają o tą powłokę, że ona sobie radzi, że działa. Auta, które wracają do nas co pół roku na te serwisy, może jeżeli ktoś już naprawdę bardzo nie dba, to może nie ma takich mega wodotrysków, ale tak czy inaczej można uratować tą powłokę. Co z waterspotami, bo na pewno pojawią się takie pytania. E, słuchajcie, no nie ma powłok, które, gdzie nie będzie waterspotów, ale znowu odnosząc się tutaj do tego znanego Max Protecta U N C R-a, Tutaj przy tym dziewięć H jest dużo, dużo lepiej. Nie ma tak dużego problemu z tymi waterspotami, one się aż tak nie tworzą, a jeżeli już są, to są dużo łatwiejsze do oczyszczenia. No i jeszcze kwestia wyglądu. Dla mnie ta powłoka, zresztą zrobimy sobie jeszcze na tej masce testowej. Tutaj słuchajcie, ja zrobiłem taki lekki cutting, ale jednak cutting na mikrofibrze, więc jest trochę hejzu, a tylko tą przednią część sfiniszowałem, więc zobaczymy sobie, na ile przykrywa taki hejzik ta powłoka, bo wiemy, że są powłoki, które mocno dosyć kryją. I zobaczymy też, zrobimy odcięcie od taśmy, żeby zobaczyć, na ile przyciemnia. Natomiast dla mnie to nie jest powłoka skierowana maksymalnie na tą, na przyciemnienie, na taką głębię, tylko bardziej na takie szkiełko. Ale te właściwości użytkowe są bardzo fajne. Słuchajcie, mamy te dwie buteleczki. Do aplikacji wykorzystamy sobie tradycyjną kosteczkę z gąbeczką i szmatkę, suedę. Ja już tutaj sobie zrobiłem jakiś teścik, żeby zobaczyć, jak się sprawuje ta powłoka. Musiałem sobie trochę przypomnieć, bo jakiś czas już jej nie kładłem. Do każdej powłoki, słuchajcie, dostajemy taką kartę gwarancyjną. Mamy to ładnie zapakowane. To jest szczególnie fajna forma dla firm usługowych. Jest tu cała gwarancja. Tu możemy wypełnić markę, model pojazdu, przebieg, datę, numer rejestracyjny, a także otrzymujemy takie dwie wlepki. Możemy gdzieś tam na wnękę drzwi klientowi przykleić. Wiem, że nie możecie się doczekać, jak przejdziemy do tego auta i się zastanawiacie, czy przez, po tych dwóch latach nadal ta powłoka działa i jak działa, ale zanim do tego przejdziemy, skupimy się najpierw na aplikacji. To sobie odłożymy, ja tą piętnastkę mam już otwartą. Oczywiście świeże mikrofibry, tu akurat mamy premiumy od WaxPro. Pamiętajcie, żeby zawsze zerwać sobie meteczkę, tak, ona nie jest nam potrzebna, może nam przeszkadzać. Zawsze świeżą fibrę wytrzepać. Ja przy tej powłoce tak naprawdę można wszystko robić nawet na jedną fibrę, ale tak czy inaczej warto mieć drugą w pogotowiu, warto mieć dwa kolory, żeby tą jedną mieć do tego wstępnego dotarcia, a drugą ewentualnie do finalnego. Dobra, ja sobie to przełożę tutaj na bok. Najpierw będziemy tu kłaść. Rozpoczynamy aplikację. Ja tam sobie tą taśmą zrobię małą odcinkę. Tutaj akurat ta część jest już sfiniszowana. Myślę, że będzie to dobrze widoczne. Dobra. Słuchajcie, najgorzej jest pierwsze, pierwsza aplikacja, bo trzeba dobrze rozlać sobie ten produkt, żeby nasączyć wstępnie tą e, mikrofibrę. Jeżeli otwieracie ponownie butelkę, w sensie po kilku tam godzinach czy dniach, to pamiętajcie, żeby oczyścić zawsze tutaj tą górę, bo może się już skrystalizować powłoka. Jeżeli nałożycie na mikrofibrę i zaczniecie rozkładać, no to można porysować. Oczywiście maska jest już e, odtłuszczona e, alkoholem izopropylowym. Nie ukrywam, że my e, inspekcyjnie cały czas używamy I P Y takiej stuprocentowej, żeby mieć pewność, natomiast do finalnego odtłuszczenia, jak już wiemy, że jest dobrze, to używamy od dłuższego czasu już I P Y pięćdziesięcioprocentowej, a szczególnie przy miękkich lub jakichś świeżych lakierach. Dobra, pamiętajcie, że pierwsze, yy, pierwsza aplikacja troszkę więcej, a tutaj już to dołożenie, to taką ścieżeczkę trzeba sobie zrobić. Ja zawsze sobie, no jak każdą właściwie powłokę, taki kwadracik i wtedy z każdego tego miejsca rozciągamy tą powłokę, tak? W jedną stronę no nie jest do końca równo, dlatego pamiętajcie, żeby poprzek zawsze dołożyć i dobrze to rozetrzeć, tak? Można jeszcze raz, ale zazwyczaj raz w jedną, raz w drugą jest wystarczająco. Raczej kładę sobie takimi powierzchniami. Oczywiście nie docieram od razu. Powłoka, słuchajcie, potrzebuje w granicach, w zależności od temperatury, od trzech do pięciu minut, tak? Tak naprawdę można położyć sobie na cały element. No widzicie, i ja sobie tu stąd zagarniam i z tych boków, gdzie rozłożyłem wstępnie. O. Małe elementy to śmiało od razu możecie ładować na całą powierzchnię. Przy dużych powierzchniach możecie na początek sobie dzielić na pół, tak? Pamiętajcie, że wszystko zależy od temperatury. My dzisiaj tu mamy osiemnaście stopni, ja zrobiłem sobie test i tak naprawdę cztery pięć minut nawet spokojnie i mogłem bez problemu to wszystko sobie dotrzeć, więc tak naprawdę mogę nałożyć sobie na całą maskę. Tylko też starajcie się zawsze liczyć czas od momentu startu aplikacji. No tak jak mówię, tu przy tej temperaturze spokojnie mógłbym zrobić całą maskę. Jeżeli nie czujecie się pewni, to róbcie na początku e, po pół, małe elementy po całości. Przy akle mówi się, że kładź na element i od razu dociera. I to jest w sumie prawda, bo tak też możecie zrobić. E, no, przy, tak jak mówię, dzisiaj osiemnaście stopni u nas, troszeczkę, troszeczkę wyczekam. No, z drugiej strony to, co ja położyłem tutaj, no to możemy przyjąć, że to jest taki przedni błotnik w samochodzie, tak? Ja lubię jak najbardziej wydłużyć ten czas powłoki. Mam wrażenie, że jednak od spodu to się lepiej zwiąże z tym lakierem i jednak będzie troszeczkę lepiej działało, tak? Powłoka, jeżeli chodzi o to rozcieranie, jeszcze nie powiedziałem, ona nie jest taka super oleista, gęsta, bo są takie powłoki, które się ciągną i można naprawdę rozkładać, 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 jak, trochę jak taki tłusty wosk oleisty. Ona raczej do takich nie należy, natomiast jest troszeczkę czuć taką tępawość przy aplikacji, tak? Nie jest tak super ślisko, że pyk, pyk, pyk rozkładamy, tylko czuć, że jednak coś tam sobie kładziemy. Ona będzie się trochę zmieniała, jak ją rozłożycie. To najpierw będzie tak nierówno rozlana, a później zaczyna się jakby rozlewać nam i poziomować. Dobra, zaczynamy ścierać, słuchajcie.
Powłoka dociera się łatwo, nie powinniście mieć z nią większych problemów. Ja y, często polecam Aquę y, dla osób początkujących, które zaczynają dopiero przygodę z powłoką, bo każdy sobie powinien z nią poradzić, a na pewno już w jednej warstwie, tak? No bo druga warstwa może gdzieś tam czasami przysporzyć troszeczkę problemu, no chyba że się wstrzelicie dobrze w czas. Fajnie, akurat tutaj mamy takie punktowe światło i wszystko widać, ale pamiętajcie, że najlepiej zawsze ustawić sobie, jeżeli macie jakieś halogeny, to ustawić je do góry na sufit i wtedy macie takie miękkie, fotograficzne światło i widać, jak rozkładacie ten produkt, więc trzeba zrobić ciemniej i właśnie takie światło. No tutaj nie mamy tak idealnie tego wszystkiego przystosowanego jak, jak w naszej pracowni. A później już do takiego finalnego dotarcia, teraz widzę, jeszcze widzę troszeczkę mazów, więc dotrę sobie już drugą fibrą. Jeszcze mogą to być takie, takie ruchy też y, są ok. Samego nadgarstka to fajnie zbiera nam jakieś te, y, już tą końcówkę powłoki, jeżeli gdzieś tam by się mazała. Taki ten tłuszczyk, powiedzmy sobie. I teraz bierzemy sobie światło punktowe. Tutaj mamy akurat Brighta. Raczej to światło delikatniejsze, nic mocnego, bo w tym delikatniejszym widać właśnie najwięcej hologramów. Trochę mi tu przeszkadza okno, które mamy, bo akurat słońce nam przeszło i to jest troszeczkę wróg przy aplikacji powłoki niestety, bo potrafi nam to oszukać. Gdybyśmy mieli tą ciemnię i tylko to światło, pogaszone, pogaszoną górę, czyli jakieś świetlówki, jarzeniówki, to wtedy jest idealnie. Jeżeli byście mieli, tutaj widzę, że nic mi się nie marzy. Powłoka raczej jest taka, że jak ją właśnie ta aqua, tak że tak powiem, na ślepo docieramy, to i tak jest dobrze. Jeżeli jednak było gdzieś jakiś efekt mazania i ten ruch nadgarstka Wam wszystkiego nie ściąga, to możecie robić to delikatnymi, kolistymi takimi ruchami, ale bez docisku, tak? Fajne też jest to, że jeżeli już dotrzecie ją odpowiednio, to wjeżdżając ponownie, tak, no bo powiedzmy kładziemy obok na masce i mimo wszystko tą mikrofibrą wjedziemy na ten element, gdzie przed chwilą kładliśmy, to ona się nam nie rozmazuje, tak? Tak jakby nie jest dalej żywa, nie rozmazuje się. To jest w niej naprawdę fajne. No dobra, słuchajcie, no i to tyle tak naprawdę. Teraz zerwiemy sobie taśmę jak najszybciej. Na takim, na aucie raczej nie róbcie takich testów, bo rozpuszczalniki z powłoki mogą zareagować z klejem, tak jak i I P A, i niestety może zostać później taki wżerek, więc nie do końca jestem fanem. Słuchajcie, no na tym lakierze akurat widać fajnie dosyć to przyciemnienie. Nie mogę tutaj się mocno przyczepić.
Myślę, że to też zobaczycie. Na tym rancie tutaj, zobaczcie, mamy haze jeszcze. Widać to? O, zobaczcie, tutaj jest ten hazik na tym rancie. Celowo tu zostawiłem właśnie tą niewykończoną powierzchnię. A zobaczcie, że tu jest ta ciemna część, która to przykryła dosyć mocno. Oczywiście to może się troszeczkę zmienić jeszcze za godzinę, dwie, jak ta powłoka sobie będzie dochodziła i zacznie odparowywać, ale tak czy inaczej mamy tutaj, e, mamy tutaj właściwości też jednak troszeczkę takie wypełniające, tak sobie powiedzmy. Nie oznacza to, żeby nie wykańczać lakieru. Tutaj widać jeszcze przyciemnienie w takim świetle naturalnym. Przez okienko wpada nam po prostu słoneczko, ale też nie mamy źródła sztucznego właśnie światła, więc jak wyjedziemy na dwór i jest słońce centralnie nam nie daje w lakier, to tak to właśnie wygląda. No i jak widzicie, ta aplikacja przebiega spokojnie. Ta powłoka też nie jest jakoś ultra śmierdząca, więc nie jest uciążliwa w pracy. Tutaj szczerze mówiąc jestem aż sam zaskoczony bardzo pozytywnie, że że dosyć mocno przyciemniła ten lakier. I nawet teraz jeszcze patrzę, tu mam tą niewykończoną też powierzchnię, a tu jest położona powłoka i ewidentnie widać, że tu jest fajnie tak czarno. Za, też zakryło właśnie ten haze, także tu duży, duży plus akurat przy tym lakierze. Jak widać, nie, nie na każdym lakierze zawsze mamy podobne efekty, więc no, powłokę, jak i inne produkty poznajemy cały, cały czas. To tyle, jeżeli chodzi o aplikację. Pamiętajcie też, żeby, że pełna taka twardość i pełne właściwości powłoka osiąga dopiero po siedmiu dniach tak naprawdę, więc ideałem byłoby ją jak najbardziej chronić przez te siedem dni. No, ideałem byłoby po prostu stać w garażu, ale wiadomo, że nie zawsze jest to możliwe. I to przy każdej powłoce tak naprawdę i moim zdaniem ten czas jest kluczowy później dla działania i trwałości, hydrofobowości, odporności tej powłoki. Natomiast no, patrząc realnie, nie jesteśmy w stanie tak długo utrzymać auta. Jeżeli uda nam się, nie wiem, przez weekend dwa trzy dni, no to super. Im dłużej, tym lepiej. I pamiętajcie, żeby później przed samym wyjazdem jeszcze nałożyć sobie Aqua Boostera, czyli ten kłódek, top coat, booster po prostu od Aquy, który, który jakby przykryje nam tą powłokę na właśnie ten czas początkowy, gdzie ona sobie będzie dochodziła. To po pierwsze, a po drugie on jeszcze spotęguje to przyciemnienie i właściwości hydro, hydrofobowe. Także to warto zawsze zrobić, nie wcześniej niż po dziesięciu godzinach, nawet bym powiedział nie wcześniej niż po dwunastu, osiemnastu godzinach. No ale producent tutaj twierdzi, że te dziesięć godzin to jest taki Takie minimum. Natomiast najlepiej to zrobić po prostu zaraz przed wyjazdem auta, czy tam na godzinę przed wyjazdem z garażu. Przechodzimy w takim razie do Colta i zobaczymy, jak zachowuje się powłoka. Dokładnie dwa lata, bardzo trudne warunki, jedna warstwa akły, były dwie, przypomnę, dwa ciężkie serwisy tej powłoki, dużo testów. No i zobaczcie, co się dzieje, jak widać jednak to działa. Może nie ma fajerwerków. Ja dzisiaj jeszcze specjalnie zrobiłem tutaj mycie mocno zasadowym prewashem. Poszedł też iron, poszedł też kwas, nie jakiś mocny, nie z kwasem, nie, nie z dodatkiem kwasu fluorowodorowego, ale kwas, żeby troszeczkę to odkamienić, chociaż tam niedawno był robiony, był robiony jeden z tych serwisów, natomiast tak czy inaczej uznałem, żeby to zrobić, żeby zdjąć ewentualnie jakieś kudeki, które też tam były, czy jak najwięcej, żeby, żeby, żeby zobaczyć, jak ta powłoka tak naprawdę działa. No i zobaczcie, na tym boku wygląda to moim zdaniem naprawdę nieźle, jak na dwa lata i niedbanie. No i dodajmy jeszcze, że jest to, to nie jest jakaś powłoka topowa, tak? To jest powłoka ogólnodostępna w bardzo przy, przystępnej cenie. Doły drzwi nadal ściągają, taflują, ale ściągają. Góra, im wyżej, tym lepiej. Najgorzej jest moim zdaniem na elementach płaskich, czyli maska, dach. Tutaj zobaczcie, na masce niestety jest dużo gorzej. Wydaje mi się, że to wynika po prostu z kamienia, bo tak jak, yy, którego no nie jesteśmy w stanie już do końca nawet oczyścić. Samochód miał też taki epizod, że przez dłuższy czas stał, no i to pewnie przyczyniło się, nie był też myty, to się przyczyniło do tego osadzenia, które już jest no jakby nieodwracalne, nie, nieodwracalny uszczerbek tej hydrofobowości mamy. No i tył samochodu też niestety już jest za, zabity. Słuchajcie, jeszcze tutaj zajrzałem do, do karty gwarancyjnej i tak naprawdę producent tutaj twierdzi, że no, daje jakby dwa lata. Nie będę już Wam czytał tych warunków, na co to jest gwarancja, ale teoretycznie daje dwa lata trwałości. No i jak widać, to się wszystko pokrywa. Moim zdaniem, jeżeli byśmy dbali o tą powłokę tak jak należy, nie, nie kombinowali, nie testowali, to ona by działała dużo lepiej. Zresztą mamy auta pod opieką, e, może nie dwuletnie, ale gdzieś tam roczne, półtora roczne i, i jest naprawdę dobrze. Nawet bym powiedział, że te dwa lata to jest tak bezpiecznie, e, spokojnie e, ta powłoka jest w stanie przeżyć dłużej. E, więc fajnie też, że tutaj producent podchodzi jakby tak e, uczciwie do tematu, tak? I przedstawia sprawę w bardzo bezpieczny sposób, tak jak jest. Położyliśmy, słuchajcie, też tutaj celowo po połówce, zaraz zobaczycie boostera. Na razie po połówce, później poleci na całe auto, żebyście zobaczyli, jak booster podbije nam hydrofobowość. Jest sens go kłaść, no bo tak naprawdę mamy jeszcze działanie tej powłoki. Czuć troszeczkę tą śliskość przy myciu, szczególnie po odkamienieniu, jak zrobiłem tym kwasikiem, więc jest, jest jakaś ta śliskość. Jest jakiś zrzut wody, jest troszeczkę szkiełka, chociaż ten lakier już nam się mm, troszkę porysował.
Ale booster jak najbardziej uważam, że powinien tutaj pójść, no bo jeszcze nam to wszystko działa, więc po co dalej męczyć ten lakier. No chyba że będziemy przykładać uwagę do tych mikrorysek, chociaż jeżeli wrzucimy tego boostera, to będzie nieźle. No i zobaczcie, mamy połowę maski, na połowie drzwi. No po boosterze to hydro jest po prostu niesamowite. Co ciekawe, słuchajcie, na tym srebrnym lakierze nie widać tak przyciemnienia, a wiemy, że booster przyciemnia bardzo mocno, chociaż wy jeszcze nie wiecie, ale tutaj to jest zapowiedź odcinka, który pojawi się, no myślę, już za kilka tygodni na naszym kanale YouTube i tam będziemy dokładnie Wam pokazywać działanie tego boostera i też wykorzystamy go, głównie w sumie wykorzystamy go jako takie zabezpieczenie samodziałające na oczyszczonym jałowym lakierze, bo to jest też fajne rozwiązanie jako taka soft powłoka. On ma dodatki krzemowe i co ciekawe, na tym srebrnym lakierze on nam troszkę go rozjaśnił, ale wydaje mi się, że to wynika z tego, że dał właśnie tej szklistości. Tak jest czasami, słuchajcie, że powłoki, które na czarnym, na ciemnych lakierach będą przyciemniały, na jasnych lakierach srebrnych dają taki efekt troszeczkę rozjaśnienia. Tak się może zdarzyć i tutaj też tak się zdarzyło i to widać bardzo dobrze. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeszcze tak na podsumowanie powiem, pamiętajcie, żeby dbać o powłoki. To nie jest coś, co kładziemy i ma sobie działać. Nie, my musimy tak samo jak wymieniamy, nie wiem, klocki, olej w samochodzie, opony, czy go tankujemy, tak samo musimy dbać o powłokę, więc jak najczęstsze mycie ręczne oczywiście jest wskazane. Mycie na bezdotyku, a właściwie płukanie, bo wtedy nie domywamy, owszem, ale do momentu, kiedy nie ma aż dużo, zbyt dużo tych zabrudzeń, bo jeżeli będzie trochę tego piasku, no to niestety e, dodatkowo ta woda, chemia, to wszystko się miesza, a jednocześnie nie do końca dopłukujemy to auto, no i niestety e, pojawia się problem tego kamienia. Pamiętajcie również, że raz na te sześć miesięcy e, przy częstszym użytkowaniu auta warto zrobić serwis powłoki, czyli odsmolenie, deironizacja, ewentualnie odkamienienie, czyli usunięcie water spotów. Zaczynajcie zawsze od tych łagodniejszych water spot removerów, a nie od razu ostro. Ja też czasami dostaję, słuchajcie, od Was zapytania, czy my ogólnie dostajemy od Was wszyscy na Facebooku, Instagramie czy, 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 czy mailowo, że już po miesiącu chcecie używać jakichś W S R-ów od kamieniaczy. No nie, jeżeli, jeżeli te water spoty są dosyć delikatne, to spróbujcie od tych łagodniejszych tematów, tak? Też starajcie się bardziej troszeczkę może pielęgnować to auto, częściej myć, zawsze przecierać kudekiem, żeby to nie było takie pastwienie się nad tą powłoką, e, tylko naprawdę pielęgnacja. A wtedy ona Wam się odwdzięczy, bo zobaczcie nawet na przykładzie tego naszego Colta, Dwa lata, bardzo trudne warunki, a jednak to wszystko może słabiej, ale działa. Jeżeli byśmy dodali do tego pielęgnację, gwarantuję Wam, że byłoby dużo, dużo lepiej, bo no, mamy różne auta w różnych powłokach i zawsze ta pielęgnacja to jest coś najważniejszego. Ja się cieszę, że mogłem Wam przedstawić podstawową powłokę od firmy Aqua Coating dziewięć H. Fajnie, że mamy też opcję piętnastu mililitrów, bo tak jak powiedziałem, ta piętnastka też starczy na dosyć długo. Powłoka na pewno przyjazna użytkownikom, którzy dopiero zaczynają przygodę z powłoką i na pewno odwdzięczy się Wam bardzo dobrze. Pamiętajcie również o tym Aqua Boosterze, żeby go położyć jako topa. Pamiętajcie również, że przez tydzień od emisji filmu robimy zawsze specjalne ceny w naszym sklepie na głównych aktorów naszego odcinka. Także jeżeli jesteście zainteresowani, będziecie mogli je zakupić w tych promocyjnych cenach. Pamiętajcie również o subskrypcji naszego kanału, jeżeli Wam się oczywiście podoba i, i, i nie przynudzam za mocno, chociaż wiem, że czasami się rozgaduję, ale uważam, że to ważne, żeby przekazać Wam jak najwięcej tych informacji. Jeżeli podobał Wam się odcinek, klikajcie łapki oczywiście w górę, no i piszcie w komentarzach, jeżeli macie pytania lub jeżeli Wy macie jakieś spostrzeżenia już po aplikacji tej powłoki i jakieś Wasze doświadczenia. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!